Siemaneczko, z tej strony Nikodemika, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie grali w Robloxa Tycoon. Yy, słuchajcie, i myślę, że to już będzie koniec tej serii z tego akurat Tycoona. Będziemy grali innym Tycoon, więc słuchajcie, to jest już naprawdę ostatni odcinek z tego Tycoona. Szkoda trochę, bo fajny nawet Tycoon. A no kurde, długo trwa skończenie go, dwadzieścia tysięcy kasy. Mam tak a propos. Przed chwilą nagrywam inny film, więc tam mi się troszeczkę nabierało tego, tego hajsu. Bo przed chwilą nagrywam inny odcinek, już go nagrałem. I w ogóle nagrywam na zapas, bo w tym momencie jestem na wakacjach. Na wakacjach jestem w tym momencie, a wy to widzicie pewnie jak jesteście w domu, ale no, napiszcie w komentarzu, jak, jak jesteście na wakacjach i gdzie jedziecie, bo ja jadę na... Ja jadę gdzieś, nie wiem gdzie. Jadę w miejscowość chyba y, jadę jadę w termy warmińskie. Jak piszecie sobie w Google Mapsach termy warmińskie, to tam jadę. Yy, więc tam będzie spoczko. Więc będę tu miał wakacje i robię filmy na zapas. I wy to widzicie, ja mam cztery filmy. Jest piąty. Jest piąty, czyli to będzie dziewiąty. Dziewiąty, dziesiąty. Wy to widzicie jedenastego. Ja wracam dwunastego, czyli tylko jeden film muszę nagrać. To zaraz Fortnite'a nagram. Jeszcze jeden. <laughs> Tak, na, na spokojnie, żeby było. Dobra, kurde, aha, ja hajs nie zebrałem. <laughs> Ja tak gadam. Zostawcie suba i lajka oczywiście. A dzisiaj naprawdę próbujemy już to wbić. Parking. Naprawdę ten parking próbujemy wbić. dwadzieścia pięć tysięcy to kosztuje. Mam, jest, dobra. Łatwo. Jest, kupujemy to. Ile za to dostanę, że ile będę mógł plus. Aha, jeden tylko. sto tysięcy? Dzięki. Nie mam to. A to by... Aha! Ja, kupi, ja kupiłem parking, miejsce parkingowe za tyle. To ciekawe. To ciekawe. A poczekaj, czy ja nie mam wtedy teraz auta? Czy mam?
Czyli nie mam, no nie mam. No niestety. Dobra, ile tu jest hajsu jeszcze? pięćset tysięcy tylko. No dobra, trudno. Będziemy coś tam budować, tam u góry są strasznie drogie. Tam na niektóre u góry nawet to mi nie wystarczy. Więc... No, <laughs> tak. Kurde, słabo. O kurde. Widzicie, trzy tysiące tam by były chyba po dziewięć, dziesięć, tam było po czternaście gdzieś, o, no, tam mówię. Nie, dlatego patrzę sobie jakieś tańsze okno. Okno z drzwiami, no. Eee, Okej. sto dwadzieścia dziewięć kasy już dostałem na sekundę, sto trzydzieści. No to i git, git nawet. Nawet git. Dobra, ile, ile mamy, ile mamy, ile mamy? sto trzydzieści, no piętnaście tysięcy, okej. Idziemy, idziemy, idziemy to budować dalej. Idziemy to budować dalej. Okej. Okej. O, usiądziemy sobie. No, nawet fajnie to wygląda. Ten odcinek taki trochę krótszy będzie. Taki trochę krótszy <laughs> będzie. No będzie krótszy o wiele, na pewno. Niż tamten poprzedni. O, typek Teslą jedzie. Dawaj, załapiemy, <laughs> załapiemy się. O nie, to nie jest Tesla. Ale stój, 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 stój. No niestety. <laughs> Uciekł nam. Ale proszę, ja, ja powinienem mieć chyba jakieś auto. dziewięćdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt free. A te free to są za, no taka propos, nie? Free, kliknę. Buy. No free są chyba w Robuxach u nich. No nie ma tu nic free, to jest jedyne free, ale to do, dołączone do grupy. A ja mam swoją grupkę. Pamiętam, jak się nazywa, to jest najlepsze, bo w Robloxa długo nie grałem. Dobra, mamy dwadzieścia pięć tysięcy. Idziemy coś dalej pokup-, kupować.
Dobra, o jest światło za trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Okna, ale mogę dużo pokupować. O nie, to na tego już mnie nie stać. O jest, dobra, sto trzydzieści, sto trzydzieści dziewięć dolarów na sekundę. Dostajemy. dziesięć tysięcy. W minusie. Czyli dziesięć tysięcy. Au. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, co to jeszcze kupujemy? Table, okej. To jest git. To jest git. Mhm, dobra. Dobra, słuchajcie. No to już będzie koniec. Taki krótki trochę, ale już naprawdę pff, mam dosyć. Znaczy dosyć dużo już mamy zbudowane. Bardzo dużo mamy zbudowane. I słuchajcie, też będzie koniec serii z tego Tycoona. Jednak mo-, mogę go kontynuować, ale musicie napisać w komentarzu, czy chcecie tę serię, czy nie chcecie jej. Napiszcie w komentarzu. Oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale. A ja się z wami żegnam. Pa.